W których lepsza była Wisła.
Samobójczej bramce straconej już w piątej minucie dzisiejszego rewanżu oraz słabiutkiej grze Wisły w pierwszej połowie meczu wydawało się, że skończyły się wszelkie nadzieje. A jednak po przerwie Orest Lenczyk w miejsce Czerwca, Kulawika i Moskalewicza wprowadził na boisko Sosina, Nicińskiego oraz Iheanacho. I właśnie Nigeryjczyk Kelechi Iheanacho doprowadził do wyrównania. Garitano wybił już piłkę zza linii bramkowej. Młodzi piłkarze Wisły poderwali zespół do energicznej walki. W cztery minuty później po rajdzie prawym skrzydłem Żurawski podaje do Frankowskiego, ten przepuszcza Nicińskiemu, Niciński mu natychmiast oddaje i prowadzenie Wisły dwa do jednego. W sześćdziesiątej drugiej minucie popisze się przesunięty do linii pomocy, najlepszy w pierwszym meczu, świetny i dzisiaj Kazimierz Moskal. Z dwudziestu metrów nie daje szans Juanmiemu i Wisła stanęła przed możliwością wyrównania bilansu. Goście byli coraz bardziej roztrzęsieni. Ale stało się to dopiero na kilka minut przed końcem. Po wolnym Kosowskiego w poprzeczkę trafił Sosin, to samo zrobił Niciński, dopiero Frankowski dobił piłkę do siatki, cztery do jednego. A później bezbramkowa dogrywka i rzuty karne. Na trybunach też już wszyscy stoją. Żurawski, Zając i Głowacki trafiają. Juanmi broni jednak strzał Baszczyńskiego. Sarnat nie będzie gorszy, obroni jedenastkę Juanele. Teraz Frankowski, na niego zawsze można liczyć. A kiedy nie trafił do bramki Jose Ignacio, piłkarski cud nad Górną Wisłą stał się faktem. W Pucharze UEFA awansuje jednak Wisła.
Rzadko atakując bramkę rywali. W efekcie widzowie obejrzeli wiele gry w środku pola. Trener Wisły Orest Lenczyk nie zdecydował się wystawić od pierwszych minut Tomasza Frankowskiego, który na boisku pojawił się dopiero w drugiej połowie. Ciężar gry ofensywnej spadł więc na Olgierda Moskalewicza, który był najaktywniejszym zawodnikiem krakowskiego zespołu. On też po błędzie bramkarza Porto Owczynnikowa miał najlepszą okazję do strzelenia gola. Niestety piłka nieznacznie minęła słupek bramki.
Pilnowani Moskalewicz.